Właśnie skończył się mecz z Polskim Drewnem. I znowu powtarza się scenariusz z ostatnich czterech spotkań, kiedy jesteśmy blisko, ale nawet wygrywaliśmy znowu 3-1, 4-2. No i potem wszedł Rafał i wszystko popsuł. Cześć, Rafał!
Witam. Ej, to nie było tak.
Nie, no ja żartuję oczywiście, chciałem jakoś cię wprowadzić tak, żeby, wiesz, ludzie się zaśmiali na początku.
Nie do końca. Dzień dobry.
Długo cię nie było. Co się działo?
Miałem problemy zdrowotne. Byłem chory, po prostu miałem L4, to
L4, to jest jakiś ruch szachowy chyba, nie wiem, L4.
najlepsze. Tak, otwarcie. Najbardziej popularne w korporacjach.
Otwarcie tam na polskie, nie? Czy coś takiego. Dobra, no to tak, wróciłeś, ale czy byłeś zdziwiony, że na bramce stoi ktoś zupełnie inny niż ty?
A nie, bo ja go dobrze znam.
Robert.
Tak, dokładnie. Z tego, co sobie się zobaczyłem, to nie, ogólnie wiesz co, oglądałem tylko skrót.
W tym meczu czy w poprzednim?
Oglądałem całego meczu, bo nie mam jej na grupie i nie mam linku. <laughs> Oglądałem skrót i wtedy widziałem, że jest naprawdę okej, ale dzisiaj to przeszedł samego siebie i to zaznaczam, że według mnie jest lepszy niż ja i ja dałbym mu szansę do końca rundy.
Ojej.
Ja mogę grać w polu albo jeśli nie będzie go Robercika, to mogę po prostu wejść na bramkę. Bo do czasu zmiany, <laughs> tej niefortunnej zmiany, było naprawdę okej.
Nie no.
Gra się układała.
Powiem tak, Rafał jest znany ze swojej skromności, nie tylko jest wysoki, ale i równie wysoki jak skromny. Dobrze powiedziałem, równie skromny jak wysoki. Znaczy w sumie jego wzrost odpowiada poziomowi jego skromności, czyli wysoko. Także my się cieszymy, że mamy bogactwo wśród bramkarzy teraz, bo taka niespotykana sytuacja. Ostatnio tak było prawie że nigdy, a chociaż był jeden mecz taki, kiedy był Borys i Patryk na jednym meczu z Munią, wtedy tak po 13 bramek puścili, czy jakoś jeden 13, drugi 11, jakoś tak tego. Tutaj było trochę lepiej, tylko niestety musiałeś zejść z powodu kontuzji, tam drugą połowę wszedłeś. Ale ty go znasz też z jakiegoś innego miejsca, z pracy.
Z pracy, tak? Znam go ja i zna go Tomek, którego dzisiaj nie ma, Mazurek, którego serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia jutro.
Ja też, Tomek, właśnie, ty zazwyczaj przeprowadzasz wywiady, ja mam trochę chrypkę, ale no muszę dać radę jednak. Tak, do zobaczenia jutro, znaczy oni do zobaczenia jutro. Także mamy już trzy osoby z pracy, dobrze mówię?
Tak, to jest silna ekipa.
Tak. Czy widzisz jeszcze w waszej firmie kogoś, kto mógłby dołączyć?
Radosław, który już raz nas reprezentował.
A Radosław, który w sumie tak.
Raz.
Raz na jednym meczu był i na dwóch treningach albo trzech.
<laughs> Więc cały czas jest nadzieja już na Radosława, czyli będzie czwórka.
Albo czterech.
Jeszcze dwóch?
I wtedy już będziecie mieli pakiet większościowy, będziecie mogli przejąć tę drużynę.
Jeszcze dwóch i możemy wystawić swoją szóstkę, więc...
I wtedy się przepiszecie do jakiejś ligi firmowej pewnie.
Nie, ta Liga Fanów jest najlepsza.
Nie lepsza.
Tak, szczególnie ostatnia.
No właśnie, ostatnio zaczynamy, ale powiedz jeszcze twoje samopoczucie, bo niektórzy mówią, że lepsze były nastroje po tym, jak przegrywaliśmy 10 bramkami, niż teraz, kiedy to ostatnio tak jesteśmy bliziutko, bliziutko, ale nie dochodzimy.
Wiesz co, nie było mnie na dwóch ostatnich meczach, więc nie wiem, jakie były nastroje.
A twój?
A mój był oczywiście pozytywny. <laughs> Bardzo się cieszyłem z wyników. No, widziałem, że brakowało tam dwóch, jednej bramki. Teraz również dwóch, więc nie wiem, ile zostało meczy do końca.
Dwa.
Dwa mecze. Okej, więc jeśli nie te dwa mecze, to liga wakacyjna jest nasza. Mówimy, to jest coś będzie nasze.
Na pewno coś będzie nasze, tak. Także musimy teraz jeszcze powiedzieć jedną rzecz, że mamy nadzieję, że będziemy mieli dwóch bramkarzy, którzy będą bronić po połówce, mimo tego, że Rafa by oddał pola, ale słyszałem, że oboje umiecie grać w polu, tak a propos, wiesz, nomen omen.
Ja to nie bardzo.
A ty też mówiłeś, że nie umiesz bronić, a nie w ogóle nic nie umiesz robić, także jak mówiłem, skromność Rafała jest na tym poziomie.
<laughs> Ale Ronaldinho mówi, że włącza Ronaldinho, więc zobaczymy.
No, dzisiaj miał szansę, bardzo króciutko wszedł na boisku, tak chyba, że nic nie zdążył nawet zrobić, bo znowu była zmiana powrotna, więc no nie wiemy jeszcze, co on potrafi, ale jesteśmy bardzo podekscytowani.
Jeśli gra tak jak na bramce, to będzie z niego pożytek. I tak jest z niego pożytek, no halo, no.
Piękne słowa, oby tak było. A jest jednego Poprzeczek, rzeczywiście, został man of the match, także no.
I ja bym go wybrał do szóstej kolejki, ale nie mam głosu. No to trudno.
Ale są ludzie, którzy o tym decydują, będą oglądać ten wywiad.
Będę go...
Pozdrawiamy was wszystkich. Pamiętajcie, Robert Dybczyński to jest nasz kandydat do szóstej kolejki.
Jaki ma numer?
Nie ma numeru.
Nie ma numeru?
A jaki byś mu dał?
100.
Numer 100. <laughs> Dzięki.